La cucaracha, la cucaracha. Dzisiaj serwujemy sałatkę z truskawkami, serem fetą i smażoną piersią z kurczaka. Leć oliwo i no żywo. <laughs> Super. Truskawki nie w Milanówku, a truskawki w Silver TV i to podane na wytrawnie z kurczakiem. Co nam będzie dzisiaj potrzebne? Pierś z kurczaka, truskawki, rumba, alwa, czacza czy jakieś tam inne odmiany, sałata lodowa, ser pleśniowy i to by było na tyle. I do tego będziemy robić oczywiście sos. Zaczniemy od czego? Zaczniemy od tego, że kurczaczka sobie posypiemy przyprawą do kurczaka. Ja bardzo lubię gotowe przyprawy do mięs złożone do różnych rzeczy, nawet do żurku czy do flaków. Ja bardzo lubię, ponieważ mądrzejsi ode mnie komponowali te zioła i tam rzeczywiście jest, moim zdaniem zawsze uzyskuje się, wyciąga się optymalny smak. Ja lubię, ja posypuję tu gotową przyprawą do kurczaka. Tak delikatnie, o, ona sobie chwilkę postoi. Mam oliwę do smażenia. Troszeczkę damy na patelkę. Patelka się zaraz ugrzeje, wrzucimy kurczaka, a my co będziemy dalej, kochani, robić? To my dalej będziemy kroić. Tutaj się nic strasznego nie wydarzy. Uwaga, sałata. Zaczniemy od zielonego i teraz tak. Normalnie sałatę taką czy rzymską, czy masłową nie kroimy sałaty. Żadnej, z wyjątkiem sałaty lodowej. Wszystkie inne sałaty rwiemy. Sałatę lodową możemy rwać, ale możemy też kroić. Tylko sałatę lodową dotykamy nożem. Inne sałaty absolutnie rwiemy. A teraz zabieramy się za wkrawanie do naszego dania truskawek. Kroimy je o 3,5, 3,5, 3,5. No, pozbywamy się tych czuprynek. O, hop. Truskawka jest owocem bardzo zdrowym. Przede wszystkim jest owocem niskokalorycznym i ma niski indeks glikemiczny. No ja muszę powiedzieć, że gdybym miała ochronić jeden owoc na świecie, to ochroniłabym i powiedziałabym, niechaj zostanie truskawka, ale pod warunkiem, że będzie całoroczna. A ja tutaj kroję i właściwie nasza dzisiejsza produkcja będzie polegała na dwóch rzeczach, na krojeniu i smażeniu. Można kurczaka oczywiście grillować. Ja nie mam, muszę sobie kupić patelnię grillową, żeby tutaj używać grilla. O, może już tego będzie. Jezu, jakie to będzie fajne.
I teraz tak, bierzemy sobie, co wolicie? Ser feta czy ser pleśniowy? Ja wolę ser pleśniowy. Feta. Malwinka z reżyserki prosi o fetę. To zrobimy fetę. Kroimy ser feta w kostkę i wrzucamy do naszej sałatki. Ha, ha, ha. Przekręcamy kurczaka, żeby nie był, broń Boże, przeciągnięty. Jest. Hop, on się musi jeszcze chwilę posmażyć. Dobra, niech się dzieje wola nieba. Ja nawet może, żeby trochę ten proces przyspieszyć, to tego kurczaka przekroję w poprzek. O, o, i on się nam jeszcze szybciej na potrzeby programu zrobi. Polędwiczkę już mogę na pewno wyjąć, drugą też, bo mi się oddzieliła. Jeszcze pierś się posmaży, a my teraz zrobimy sos. Prosty winegrecik. Słoiczek i zaczynamy. Oliwa. Tada, leć oliwo i no żywo. Dobra, jest. 1/3 względem oliwy octu jabłkowego. Tak mniej więcej. No, tak mniej więcej wyszło. Jakieś słodzidło. Chciałam dać miód, ale mam miód zkrystalizowany, więc dam trochę agawy. O! I teraz dorzucę do tego trochę pieprzu, bo przecież jak ja nie dam pieprzu, to będę chora. Czyli bazowy winegret. Tutaj będzie taka feria smaków, że nie musimy dawać żadnych musztard ani innych zaostrzaczy, bo ten sos la cucaracha, la cucaracha. Wiem, zawsze śpiewam, jak robię sos la cucaracha, nie wiedzieć czemu. Okej, to wyłączamy. To mamy gotowe. Ja teraz tylko spróbuję sos, czy jest dobry. Ja bym trochę dała więcej słodzidła i trochę bym dorzuciła kwaśnidła, bo ta oliwa extra virgin bardzo zdominowała takim specyficznym smakiem, więc żeby to oddominować, to ja trochę dodam. A teraz spróbuję drugą stroną łyżki. O! I teraz jest w porządku. Proszę bardzo, i teraz tak. Zalewamy tym sosem z truskawkami naszą sałatę. Tu nie ma żadnej filozofii. O, bierzemy dwie łyżki i mieszamy. Mieszamy tak, pamiętamy, żeby każdy listek sałaty, każdy składnik sałaty skontaktował się z sosem i był w komunikacji z nim. I teraz punkt kulminazione. Kulminazione, rozumiem, że jesteście oplute. Ja teraz pokroję tego kurczaka w takie dosyć cienkie plasterki jak w poprzek. Takie, nie chcę w kostkę, nie chcę w paski, tylko chcę go pokroić w takie ukośne. Chciałam trochę jak carpaccio, ale te polędwiczki się rozpadają, więc go wrzucimy w ten sposób i jedziemy w ten sposób dalej. O, tak go chciałam pokroić. Patrzcie, zobaczcie. Kurczaka nie można przeciągnąć. Zobaczcie, jaki on jest soczysty. Wylatują z niego soki, a nie wyparowały wszystkie soki. My najczęściej kurczaki przeciągamy. O! Ha, ha! Proszę bardzo. Dzisiaj serwujemy sałatkę z truskawkami, serem fetą i smażoną piersią z kurczaka. Pyszności. A ja teraz będę ją próbować. Też się oplułam. To wszystko przez was. Jak patrzę na was po prostu, to też jestem opluta. Ja sobie teraz nakładam trochę tej sałatki. Koniecznie musi być sos. Ja sobie jeszcze dam trochę sera pleśniowego, ponieważ ja bardzo lubię, ale Malwinka z reżyserki prosiła, żeby pleśniowego nie dawać, więc ja sobie zrobię porcyjkę dla siebie. Uwaga, uwaga, uwaga. Serek, kurczaczek, truskaweczka. Taka porcyjeczka. Uwaga. Super. Truskawki, ser, sałata i ten kurczak. Znakomity zestaw. Sos, tylko pamiętajcie, że musi być go dużo, żeby nie była suchizna.